Wytwórnia pasz Wipasz powstała w 1994 roku i należy do najszybciej rozwijających się przedsiębiorstw branży rolniczej. Jest najnowocześniejszą wytwórnią mieszanek w północno-wschodniej części Polski.
Jestem synem rolnika, wiem, jak wygląda wieś i zawsze, zawsze moją misją była praca na rzecz polskiej wsi, jej zmiany jakościowej. Żeby osiągnąć ten cel, zatrudniamy około 30 zootechników, 15 lekarzy weterynarii. Są to ludzie młodzi, dobrze wykształceni, pracują na rzecz wsi.
W pięciu zakładach produkcyjnych w Wadągu koło Olsztyna, Morągu, Krośnie koło Pasłęka oraz w Międzyrzecu Podlaskim i w Kole w województwie wielkopolskim produkowane są mieszanki dla drobiu, trzody chlewnej i bydła. Do produkcji, która osiągnęła 500 tysięcy ton rocznie, Wipasz zużywa ponad 300 tysięcy ton zbóż pochodzących z pól Polski Północno-Wschodniej, dając w ten sposób dochody kilkuset gospodarstwom w regionie.
W tym roku kupiliśmy nową wytwórnię w miejscowości Koło, z której to chcemy obsługiwać rolników, hodowców województw wielkopolskiego, pomorsko-kujawskiego, łódzkiego, dolnośląskiego. Następną inwestycją, którą już oddajemy na żniwa 2007, to jest nowoczesny elewator w miejscowości Gałwuny, to jest 2 km od Kętrzyna na trasie Bartoszyce-Kętrzyn.
Obecność Wipaszu na tych terenach stwarza możliwość współpracy z najlepszymi producentami mleka i hodowcami bydła. W 2001 roku nasza firma uzyskała certyfikat jakości ISO. Nad jakością surowców i wszystkich innych komponentów wchodzących w skład mieszanek paszowych czuwają nasze najnowocześniejsze laboratoria. Gospodarstwom mlecznym współpracującym z wytwórnią pasz Wipasz firma oferuje silosy paszowe o różnej pojemności od 2,7 ton do 13,3 ton.
Współpraca nasza już z Wipaszem trwa od 6 lat. Początki były takie, to była pasza workowana. Przyszedł później czas już na coś poważniejszego. Firma przywiozła mi silos, zamontowaliśmy żmijkę, w którym jest transportowana pasza do stacji paszowej.
Wytwórnie nasze są obiektami wyposażonymi w najnowocześniejsze urządzenia do produkcji pasz. Produkujemy bardzo szeroki asortyment dla wszystkich grup zwierząt, to jest drobiu, trzody, bydła. Produkcja wysokiej jakości pasz wymaga bardzo ścisłej kontroli, począwszy od przyjęcia surowca, poprzez proces produkcji do dostarczenia klientowi.
Dla drobiu firma wprowadza linię produktów Vito, przeznaczonych dla indyka oraz markę Wik, przeznaczoną dla kurczaka, brojlera i nioski reprodukcyjnej. Dla trzody produkujemy mieszanki pełnoporcjowe na okres tuczu, starter, grower i finisher, a także mieszanki dla młodzieży z linii Vigor i koncentraty Vitamix. Wipasz to jedna z nielicznych firm branży paszowej, która oferuje hodowcom doskonale zbilansowaną linię produktów dla bydła mlecznego oraz mięsnego. Produkujemy gamę produktów z serii Wimilk, na którą składają się pasze pełnowartościowe i mieszanki uzupełniające. Oferujemy także preparaty mlekozastępcze i dodatki mineralno-witaminowe. Wimilk – mieszanki o podwyższonej koncentracji energii dla krów o wysokim potencjale produkcji mleka. Vitamilk – preparaty mlekozastępcze dla cieląt od trzeciego dnia życia. Cielak 1 – mieszanka uzupełniająca dla cieląt od pierwszego tygodnia życia. Kontynuacją żywienia cieląt jest pasza Cielak 2, stosowana od trzeciego miesiąca życia. Krowi Milk – mieszanka dla krów mlecznych do skarmiania przez cały okres. Trawi Milk – mieszanka dla krów mlecznych wyższej koncentracji energii, przeznaczona na okres żywienia letniego.
Naszą najnowszą inwestycją jest Centrum Wimilk w Rajewie, gdzie chcemy kompleksowo obsłużyć przede wszystkim hodowcę bydła mlecznego, w którym to miejscu hodowca może sprzedać swoją nadwyżkę zbóż, może kupić pasze, może kupić dodatki, może kupić premiksy, może w sklepie dyskontowym kupić wszystko, co jest potrzebne dla nowoczesnego prowadzenia obory bydła mlecznego.
Centrum Wimilk. Jest to pierwsza tego typu placówka w Polsce, zaopatrująca hodowców bydła mlecznego. Z usług centrum mogą korzystać hodowcy z terenu województw warmińsko-mazurskiego, podlaskiego i mazowieckiego. W jednym miejscu klient znajdzie szeroki asortyment artykułów do produkcji mleka, produkty renomowanych firm w atrakcyjnych cenach i, co godne szczególnego podkreślenia, profesjonalne doradztwo. Towary są tu tak eksponowane, by hodowca mógł bez ograniczeń zapoznać się z produktem, dokładnie obejrzeć go i zasięgnąć szczegółowej informacji, zanim dokona ostatecznego wyboru.
Towary w centrum Wimilk eksponowane są działami, dzięki czemu klient szybko odnajdzie interesujący go produkt. Godne podkreślenia są atrakcyjne ceny oraz fakt premiowania stałych klientów upominkami.
Hodowcy i producenci mleka, kupując produkty Wimilk, mają zabezpieczone nie tylko potrzeby żywieniowe, mogą mieć zaoferowane również doradztwo zootechniczne i weterynaryjne.
Tutaj czeka na nich także wiele programów z tak zwanej polityki weterynaryjnej, tak bardzo popularnej na zachodzie Europy.
Firma Wipasz wyszła naprzeciw Państwa problemom i stworzyła w Grajewie Wimilk Centrum z gabinetem weterynaryjnym, gdzie będziemy zajmować się Państwa problemami i świadczyć usługi profilaktyki i leczenia w zakresie bydła mlecznego.
Kupujący pasze mogą skorzystać z możliwości dowiezienia zakupionego towaru do gospodarstwa. Każdemu klientowi gwarantujemy ponadto systematyczną informację o nowych ofertach w poszczególnych asortymentach. Klienci hurtowi otrzymają pełną informację dotyczącą współpracy w zakresie zakupu towarów, reklamy i redystrybucji w poszczególnych punktach sprzedaży. Każdy z hurtowników może skorzystać ze wszelkiego rodzaju promocji organizowanych i prowadzonych przez Centrum Wimilk, a także ma zagwarantowany dostęp do wszystkich materiałów informacyjnych i reklamowych wydawanych przez tę placówkę.
Od 15 lat zajmuję się kompleksowym wyposażeniem i zaopatrzeniem gospodarstw rolnych, głównie fermy mleczne. Między innymi od 2 lat jesteśmy dealerami firmy Wipasz. Osiągnęliśmy poziom sprzedaży około 350 ton miesięcznie. Głównym zainteresowaniem cieszą się pasze pełnoporcjowe i uważam, że to jest dobry wybór ze strony rolników, wybierając firmę Wipasz.
W centrum klient może także sprzedać zboże po atrakcyjnych cenach lub też za równowartość kwoty należnej za zboże zakupić towary w sklepie po korzystnych cenach. Zakupy w centrum Wimilk to duża satysfakcja. Mają na to wpływ szeroki asortyment towarów, niskie ceny oraz fachowa obsługa. Zakupy u nas to pewna i szybka dostawa towarów pod wskazany adres. Ma to szczególne znaczenie w przypadku pasz dla bydła mlecznego, gdzie niezwykle ważne jest szybkie dotarcie z towarem na miejsce.
Dzień dobry. Ja może tu jakiś kod mam. Jeszcze raz.
Największym osiągnięciem to jest to, że produkujemy około pół miliona ton paszy, to znaczy, że polski rolnik, polski hodowca nam zaufał. Oczywiście mogę mówić długo o nagrodach, ale największą nagrodą to jest to, że mamy zaufanie u polskiego hodowcy.